Odpaliłem Wiedźmina trzy na telefonie. Zobaczcie, jak działa. Redmagic jedenaście Pro to już nie jest gamingowy kombajn, a statek kosmiczny. Czy widzieliście kiedyś telefon chłodzony cieczą, którego fluorowany płyn jest widoczny na obudowie urządzenia? I tak, te ruszające się białe elementy to pęcherzyki powietrza. Do tego wrzucili miniaturowy wentylator wykonujący dwadzieścia cztery tysiące obrotów na minutę, odpalany z widgetu wraz z odpowiednim dźwiękiem. I mimo że na obudowie znajdują się wyloty powietrza, to telefon jest w pełni wodoodporny. Sercem jest tutaj mocarny procesor Snapdragon osiem Elite generacji piątej, więc nie zdziwi nikogo fakt, że gry działają jak marzenie. W połączeniu z ekranem o odświeżaniu stu czterdziestu czterech herców i baterią o pojemności siedem i pół tysiąca miliamperogodzin dostajemy idealną maszynkę do grania. Nie zapomnieli także o moich ulubionych dotykowych przyciskach na obudowie telefonu, a gdyby tego było mało, dorzucili asystenta A I, który pomaga grać. Jakiej bym gry nie odpalił na tym telefonie, to zawsze chodzi ona idealnie. Nawet najbardziej wymagające tytuły działają tutaj świetnie, a jak uruchomiłem benchmark, to dostałem informację, że telefon jest zbyt mocny. No dobra, ale co z tym Wiedźminem? Na telefon wrzuciłem Winlator, a później Wieśka. Emulacja nie jest idealna, ale mówimy tutaj o spadkach z sześćdziesięciu F P S ów. Czekam tylko na update i będę testował Cyberpunka. Dajcie znać, jakie jeszcze gry mam odpalić na tym telefonie.